Wszystkie jednostki na Jefferson. Jednostka Edward, wiecie co jest na Jefferson, pomiędzy Fame Street a Howard, taki podziemny parking jakby.
Dwie osoby.
Uzbrojone.
Nie będę się stawiać, pewnie się będą
Szary van podjeżdża. Szary van podjeżdża od zachodu. Dwie osoby pochodzą od zachodu, kobieta i czarnoskóry mężczyzna.
Jest, strzelam, uwaga.
Na południe.
Czy potrzebujecie wsparcia?
Tak, uwaga, wrócił, zawrócił, radiowóz.
Jeden ucieka w stronę Hub.
Przyjmujemy również meldowanie, znajdujemy się na Glen Park. Kierunek wschodni, w kierunku Jefferson. Odbijamy w górę na Las Colinas. Kierunek wschodni San Pedro Ave. Odbijamy w dół w kierunku Jefferson, Motel Jefferson, kierunek południowy. Kierujemy się dalej na Mulholland, kierunek zachodni.
Adam 43 jest gotowy do zablokowania drogi, musicie tylko podać dokładną pozycję.
Kierujemy się Broadway w kierunku Santa Maria Beach. Jednak nie, odbijamy do tunelu, kierunek południowy. To jest tunel prowadzący na wyjazd na niebieską 27, o ile się nie mylę. Będziemy wyjeżdżać z Los Santos.
Los Santos.
Potwierdzam.
Przyjąłem w takim razie, czy mamy zablokować tunel?
Wyjechaliśmy z Los Santos, jesteśmy na niebieskiej 27, kierunek południowo-zachodni.
Jeszcze nie blokujcie tego tunelu. Czekajcie jeszcze chwilę.
Wyjeżdżam w stronę granicy SAP.
Idziemy dalej, niebieska 27. Dawno wyjechaliśmy z Los Santos, jesteśmy już daleko. Niebieska 27, będziemy kierować się na Angel Pine. Odbija na prawo, wjeżdżamy do Angel Pine, kierunek południowo-zachodni. Odbijamy na prawo w miasteczku. Ponownie na lewo. Przyjąłem. Krążymy wyjeżdżamy z Angel Pine. Jesteśmy na zielonej 210.
Dobra, zrobiłem.
Zielona 210, kierunek północny.
Mamy dostępną jeszcze trzecią linię tego?
Wjazd niebieskiej 27 do Los Santos całkowicie zablokowany z dwie strony.
Przyjąłem.
Most do SF też?
Most nie jest zablokowany, zablokowany jest tunel zaraz przy wjeździe.
Uwaga, jesteśmy obok autostrady, niebieski 27.
Przejedzie mostem.
Jedziemy zieloną 15 i będziemy wjeżdżać zaraz do Los Santos.
Jedziemy mostem do
Widzimy drogę, zaraz ją zablokujemy.
Nie, nie, już ten. Jest ryzyko chyba kolizji, więc.
Uważajcie, uważajcie.
Właśnie, nie
Uderzyliśmy, przejmijcie P1.
Santos. Zbliża się na Marinę.
Potrzebujecie pomocy?
Potrzebuję jedynie pomocy w meldowaniu, ponieważ jestem trochę blokowanie samemu.
Szybkości tu jedźcie, żeby oni nie wjechali.
Dobra, już jesteśmy. Blokujemy wschód w takim razie. Mamy zablokować wyjazd. Mojego radiooperatora wywaliło w pizdu.
Dobra, ja dziękuję bardzo za kooperację.